Klub płetwonurków nie może zastępować rodziny. To nie jest tak, że stanowi protezę rodziny i to załatwia sprawę. Nie, nie jest tak. Trzeba to podkreślić. Żeby nie doszło do takiej sytuacji, że organizator nurkowań wyhoduje wokół siebie jakiś gang, <laughs> jakąś sektę, którą będzie prowadził do świetlanej przyszłości. Trzeba się hamować przed takimi ciągotami, jeśli ktoś je ma. Bo to się źle kończy. Natomiast Klub Płetwonurków jest miejscem, gdzie się spotykają przyjaciele i chociażby z tej przyczyny jest już bardzo cenny. Właściwie to nie wiem, dlaczego jedni ludzie są mili dla innych ludzi. Być może wszystko to bierze się z jakiejś interesowności. Może jestem miły dla kogoś dlatego, że chcę, żeby on był miły dla mnie. Trudno powiedzieć. Natomiast pod wodą, zwłaszcza w sytuacji awaryjnej, gdzie nie ma czasu na myślenie, tylko trzeba poświęcić część swojego bezpieczeństwa, żeby udzielić pomocy drugiemu człowiekowi, to tam uważam, że ma miejsce partnerstwo bezinteresowne. I odkryłem to w nurkowaniu. Pewnie jeszcze w wielu innych dziedzinach życia to zachodzi. Natomiast generalnie jest to rzadkie zjawisko. Rzadkie jest zjawisko, że jeden człowiek robi coś dla drugiego bezinteresownie. Przeważnie robimy coś i to nie chodzi tylko o pieniądze, chodzi o to, żeby na przykład siebie dowartościować, tak? O, jesteśmy wspaniali, bo zrobiliśmy coś dla kogoś. Natomiast pod wodą nie tak to wygląda. Nie robi się, nie udziela się pomocy partnerowi po to, żeby się dowartościować. Bo nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ale myślę, że jest podczas nurkowania chwila prawdy. Przepraszam, że takich wielkich słów używam. Mi się to udało znaleźć w nurkowaniu. A może jeszcze gdzie indziej da się to znaleźć, to nie wiem.